Moim gościem jest pani dr Jolanta Tkaczyk z Akademii Leona Koźmińskiego. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pani jest specjalistką od marketingu. Czy na Akademii Leona Koźmińskiego uczycie Państwo, jak zachęcać dzieci do zakupu różnego rodzaju produktów?
My staramy się, szczególnie mogę mówić tutaj o sobie i moich kolegach i koleżankach z katedry, przekazywać wiedzę dotyczącą, rzetelną wiedzę dotyczącą pewnych narzędzi, technik związanych z oddziaływaniem na konsumenta. Wiedzy oczywiście z różnych dziedzin, z psychologii, socjologii, które pozwalają nam w jakiś sposób budować skuteczniejsze przekazy do konsumenta. Natomiast nie skupiamy się na dzieciach i nie kierujemy i nie staramy się przedstawiać pewnych technik, na przykład ze względu na to, że one bardziej będą skuteczne w stosunku do dzieci.
Jest to moralne?
Jest to bardzo poważny problem i w związku z tym różnego rodzaju gremia, również i związane na przykład z reklamą, starają się budować pewnego rodzaju kodeksy etyki, w których stawia się pewne granice, że na przykład do najmłodszych dzieci nie kieruje się bezpośrednich przekazów reklamowych, że te reklamy, które są do nich kierowane, nie są aż tak nachalne, tak jak na przykład w przypadku dorosłych. Czasami wręcz w niektórych krajach stawia się granice wiekowe, na przykład zakaz bezpośredniego kierowania chociażby działań nie do końca reklamowych, natomiast takich działań właśnie sprzedażowych, bezpośrednich, kiedy zwracamy się do młodego człowieka na przykład do 11 roku życia. Ale to wszystko zależy od kraju, zależy od też branży.
Na czym to polega, że ta reklama szczególnie może wpłynąć na dziecko? Co takiego szczególnie przemawia do dziecka?
Z punktu widzenia marketingu to, co się najbardziej sprawdza i to, co widać zresztą w różnych kampaniach reklamowych, a to soków, a to różnego rodzaju słodyczy, napojów kierowanych do dzieci, to są bohaterowie.
Tak.
Bohaterowie, z którymi młody człowiek może się utożsamić, bohaterowie, którzy wciągają go w interesującą zabawę, bohaterowie, z którymi można pójść na spacer. Bardzo często ci bohaterowie z reklam pojawiają się również w postaci chociażby przytulanek, maskotek, które są dodawane albo do produktu, albo są na przykład rozdawane w trakcie różnego rodzaju konkursów.
Jakiego rodzaju produkty kieruje się najczęściej do dzieci?
Przede wszystkim jest to cała gama produktów spożywczych, ale również te typowe produkty kierowane do dzieci, czyli zabawki.
Mam w pamięci jeszcze reklamy proszków do prania, na których były różne animowane postacie, które miały zachęcić moim zdaniem dzieci do tego, żeby prosiły mamę, żeby kupiła ten właśnie proszek.
Rzeczywiście dzieci bardzo często, czy coraz częściej nawet są współodpowiedzialne za podejmowanie nawet bardzo poważnych decyzji w gospodarstwie domowym. Mamy też przykłady firm, które starają się zbudować sobie lojalnych konsumentów, próbują oswoić czy przyzwyczaić młodych konsumentów do marki. Na przykład robią tak producenci samochodów, którzy dedykują pewne przekazy, czy na przykład strony internetowe, czy gry do młodego konsumenta, chociaż wiadomo, że on sam na tym etapie nie będzie podejmował decyzji dotyczących zakupu tego produktu.
W jaki sposób rodzice mogą bronić swoje dzieci przed reklamą?
Rodzic przede wszystkim powinien uświadamiać dziecku, że reklama to nie jest prawda, także to nie do końca przedstawia prawdziwe informacje, że na przykład samochodzik, który lata czy fruwa tak sam bez żadnego wspomagania, to tak naprawdę, jeżeli kupi się taką zabawkę, to ona nie będzie sama fruwała, tam trzeba będzie coś, albo na przykład kupić dodatkowe jakieś baterie, tak, albo coś innego, tak, co będzie powodowało, że być może ten produkt będzie wyglądał tak jak na reklamie, ale nie do końca tak samo. Także przede wszystkim uświadamiać dziecko.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję.